Jeżeli pod tym filmem zostawicie 5 lajków, to podam wam link do texture packa, którego dzisiaj jakby pokażę wam. No i także tak wygląda tekstura drewna, tak wygląda tekstura desek, tak wyglądają tekstury tych sadzonek, tak wyglądają wszystkie rudy, tak wygląda woda i lawa. Bardzo ładnie to się prezentuje. Tak wygląda kowadło. Tak wyglądają wszystkie itemy. Tak wygląda książka. Tak wygląda enchant. Tak wygląda złote jabłko, złote zaklęte jabłko. Tak wygląda złote jabłko. Tak wygląda zwykłe jabłko. Tak prezentuje się wełna. Tu widzicie teksturę żwiru. Tu widzicie teksturę bedrocku. Tu bruku, tu kamienia, tu jak to się nazywa, kamiennych cegieł, netherracku, piasku dusz, świecącej dyni, zwykłej dyni, tego snopa siana, lampy, latarni morskiej i blok i slime. Ogólnie nie pokazałem tutaj wszystkiego, bo tego było aż za dużo. Tutaj macie wszystko. I nie pokażę tego teraz. Jeżeli zostawicie 5 lajków pod tym filmem, to podam wam link do tego texture packa. I póki nie wbijecie tych 5 lajków, będę korzystać z tego texture packa na każdym odcinku i w ogóle przez cały czas. Ogólnie ten texture pack będzie wam na pewno działać na Minecraft. Jeśli macie Minecrafta na premium, to wam na pewno zadziała. A ja już się mogę z wami pożegnać. Na razie.